Wreszcie, wreszcie mamy oficjalne, ostateczne wyniki ponownego przeliczenia głosów w dwustu pięćdziesięciu komisjach o wysokim lub bardzo wysokim ryzyku nieprawidłowości. Prokuratura w końcu je podała. I co? No i prawdziwa sensacja. O tym wszystkim już w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac. Zapraszam. Najpierw jednak kontekst. Kontekst, który jest tutaj niezwykle ważny. Pamiętają go zapewne Państwo doskonale. Tuż po wyborach prezydenckich, w których wygrał Karol Nawrocki, choć miał przecież wygrać Rafał Trzaskowski, bo zrobiono wszystko, by to Rafał Trzaskowski wygrał wybory prezydenckie. Rzucono służby, rzucono media, rzucono pieniądze, no słowem rzucono wszystko, wszystkie zasoby, by wygrał Rafał Trzaskowski. Ale naród powiedział, że woli Karola Nawrockiego. I wydawało się w tym pierwszym momencie, w tym pierwszym odruchu, że to zakończy temat. Przywódcy europejscy i światowi bardzo szybko pogratulowali Karolowi Nawrockiemu zwycięstwa, ale nie premier Donald Tusk, który nie zrobił tego do tej pory. Ale im więcej czasu upływało od wyniku wyborów prezydenckich, im te emocje zaczęły się robić coraz bardziej chłodne, tym zaczęła nabierać rozpędu histeria. Histeria, którą rozpętał przede wszystkim Roman Giertych, który ją konsekwentnie nakręcał. Ale histeria, tu też trzeba oddać sprawiedliwość, w którą brnęli i Adam Bodnar, a od pewnego momentu również premier Donald Tusk. Histeria, która była bardzo wygodna dla obozu władzy, przynajmniej do czasu, bo jej zadanie było dwojakie. Z jednej strony miała przygotować grunt pod ewentualne skręcenie wyniku wyborów prezydenckich, pod zamach stanu, innymi słowy. I takie przygotowania się toczyły. O tych propozycjach mówił już wprost marszałek Sejmu Szymon Hołownia, ale donosiły także media. Rzeczywiście powstał pomysł w koalicji przede wszystkim obywatelskiej, ale szerzej rządzącej, powstał pomysł, by przełożyć Zgromadzenie Narodowe, by je przesunąć, by ogłosić przerwę, by słowem zrobić cokolwiek, by Karol Nawrocki nie złożył przysięgi. Ale gdy okazało się to niemożliwe, z różnych powodów, bo koalicjanci powiedzieli nie, bo byłoby to zbyt ryzykowne, to zawsze został powód drugi, a więc maksymalne osłabienie mandatu prezydenta elekta Karola Nawrockiego. Chodziło o wytworzenie takiego przeświadczenia, wątpliwości w głowach wyborców, że coś z tymi wyborami było nie tak, a skoro było nie tak coś z wyborami, to tym bardziej coś nie tak jest z, ze zwycięzcą tych wyborów, bo być może w takim razie nie wiadomo, kto wygrał i może w ogóle nie należy tego wyniku szanować. Mniej więcej o to chodziło w całej tej histerii. Ale na bazie tej histerii Adam Bodnar, niczym rycerz na białym koniu, wyszedł i powiedział, że żąda ponownego przeliczenia głosów. Najpierw oczywiście mieliśmy narrację dotyczącą tego, że trzeba przeliczyć głosy we wszystkich komisjach wyborczych, czyli ponad trzydziestu tysięcy, bo przecież mieliśmy masowe fałszerstwa wyborcze, nieprawidłowości na gigantyczną wręcz skalę. To była już ta, to był ten już ostatni etap narracji histerii Romana Giertycha i spółki.
No i Roman Giertych i, przepraszam, Adam Bodnar stwierdził, że trzeba ponownie przeliczyć głosy. Potem tylko ta liczba się zmieniała tych komisji, w których miałoby dojść do ponownego przeliczenia głosów. Adam Bodnar straszył, że wyśle prokuratorów, że to generalnie jest taka potrzeba, że obywatele mają prawo wiedzieć, jaki jest wynik wyborów prezydenckich, na kogo zagłosowali i tak dalej, i tak dalej, ale oczywiście nie chodziło o to. Chodziło o te dwa powody, o których Państwu mówiłem przed chwilą. Ale Adam Bodnar zamówił sobie dwie ekspertyzy u dwóch profesorów, którzy wskazali komisję o wysokim lub bardzo wysokim ryzyku nieprawidłowości. No i Adam Bodnar rzucił się na tę komisję. Wysłał prokuratorów, którzy oczywiście przy udziale policji, także urzędników, także komisarzy wyborczych liczyli. Liczyli, liczyli, liczyli. Liczyli tak przez o, chyba kilka tygodni. Można się zastanawiać, co tak naprawdę liczyli. No ale ostatecznie mamy oficjalne, ostateczne wyniki wyborów. Bo kilka dni temu e, nagrywałem dla Państwa wideo komentarz, ale wówczas na bazie słów Dariusza Korneluka, czyli człowieka podającego się za prokuratora krajowego, i wtedy mieliśmy przeliczonych około osiemdziesiąt, osiemdziesiąt kilka procent komisji wyborczych. Teraz mamy już sto. O tym poinformowała prokuratura. No i ta potężna burza, ta histeria, ta dyskusja, która się przetoczyła, przewaliła wręcz w mediach i mediach społecznościowych, przynosi nam wyniki. No i prawdziwa sensacja, szanowni państwo. Właściwie okazuje się, że ta skala nieprawidłowości jest wręcz mikroskopijna, ale przejdźmy do szczegółów. Zbadano dwieście pięćdziesiąt komisji, jak już wspomniałem. W stu sześćdziesięciu sześciu komisjach nie stwierdzono błędów, żadnych błędów. W osiemdziesięciu czterech komisjach stwierdzono rozbieżności, w tym w sześćdziesięciu sześciu komisjach różnica głosów po ponownym przeliczeniu nie przekroczyła stu. Suma wszystkich rozbieżności to dwieście dziewięćdziesiąt sześć głosów na korzyść Karola Nawrockiego. Ale mamy też osiemnaście komisji, w których różnica głosów po ponownym przeliczeniu przekroczyła sto. I tu suma wszystkich rozbieżności to tysiąc osiemset trzydzieści siedem głosów na korzyść Rafała Trzaskowskiego. I co się okazało? Po ponownym przeliczeniu głosów w tych osiemdziesięciu czterech komisjach wynik wyborów zmienił się aż o tysiąc pięćset czterdzieści jeden głosów na korzyść Rafała Trzaskowskiego. I to jest efekt, szanowni państwo, tej całej histerii, tego jakiegoś dziwnego snu, w których my się poruszaliśmy przez ostatnie tygodnie, które miało oczywiście odwrócić uwagę od innych bardzo ważnych aspektów naszego życia, zwłaszcza od tych problemów, z którymi boryka się rząd. A więc w osiemnastu komisjach mieliśmy tysiąc osiemset trzydzieści siedem głosów na korzyść Trzaskowskiego. Faktycznie wychodzi Po ponad sto głosów na komisję. Ale przypomnę, to jest, to wytypowano dwieście pięćdziesiąt komisji o ryzyku lub ba-, o wysokim lub bardzo wysokim ryzyku, w których miało dojść do nieprawidłowości. Tu ta próba nie była równomierna. To nie tak, że wybrano sobie losowe komisje. Nie. Wskazano te o rzekomo największych anomaliach, nieprawidłowościach. I wychodzi na to, że po przeliczeniu głosów w tych dwustu pięćdziesięciu komisjach wynik zmienia się aż o tysiąc pięćset czterdzieści jeden głosów na korzyść Rafała Trzaskowskiego. Tak, na korzyść Rafała Trzaskowskiego, szanowni państwo, ale to pokazuje absurd tej sytuacji i skalę tego przede wszystkim, tego całej, tej całej histerii. Oto histeria nakręcona do niemożebnych rozmiarów, która właściwie miała zatrząsnąć całą Polską, która miała wstrząsnąć wyborami prezydenckimi, bo na bazie tej histerii tworzono narrację, by ponownie przeliczyć głosy, by w ogóle unieważnić najlepiej wybory prezydenckie, by zrobić coś, by Karol Nawrocki nie został prezydentem. I tu się okazuje, że prokuratura doliczyła się półtora tysiąca więcej głosów dla Rafała Trzaskowskiego w tych komisjach, które miały rzekomo być najbardziej, których miało dochodzić do największych nieprawidłowości. No to skoro w tych komisjach, gdzie rzekomo ten stopień ryzyka był największy lub bardzo wysoki, było tylko, była tak niewielka różnica, to co dopiero powiedzieć o innych komisjach. Oczywiście. Efektem ubocznym jest to, że podważono zaufanie obywateli do całego procesu wyborczego, bo błędy zdarzały się już w przeszłości. Mówię o błędach i pomyłkach, bo na ewentualne celowe działanie trzeba mieć dowody. I oczywiście najłatwiej rzucić oskarżenie, że fałszowali. No, tyle tylko, że co innego intuicja, co innego wiedza i jakieś twarde dowody. Więc mówię o tych pomyłkach. No, tyle tylko, że te pomyłki zdarzały się w każdych wyborach poprzednich, także poprzednich prezydenckich. Oczywiście można się zastanawiać, jak można się pomylić w sytuacji, w której jest dwóch kandydatów, druga tura wyborów prezydenckich, trzy kubki, tak, Rafał Trzaskowski, Karol Nawrocki, głosy ewentualnie nieważne. No ale jak widać można. Zresztą mówili o tym sami członkowie tych komisji, gdzie doszło do tych pomyłek. No więc, szanowni państwo, prawdziwa sensacja. Prokuratura po kilku tygodniach wydała z siebie komunikat, że oto przebadano te komisje. I po sprawdzeniu tych dwustu pięćdziesięciu komisji okazuje się, że Rafał Trzaskowski miał mieć półtora tysiąca więcej głosów. No, absurd. Po raz kolejny gwóźdź do trumny dla Romana Giertycha, dla Adama Bodnara, a przepraszam, jego już nie ma. Pożegnał się ze stanowiskiem w tak zwanym międzyczasie. Nie doczekał efektów swojej histerii. Między innymi swojej histerii. Jak zawsze na koniec prośba do Państwa o komentarz. Proszę pisać, proszę komentować, co Państwo o tym wszystkim sądzą. Karol Gac, kłaniam się nisko.